Witam Państwa serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać, jak zszywać. Zrobiłam kamizelkę i ktoś mi napisał, że proszę pokazać, jak się również zszywa. Chcę Państwu powiedzieć, że naprawdę od serca chcę pokazać to, co umiem, to, co się nauczyłam przez te moje lata. Pokazuję w sumie za każdym razem teraz, jak się zaczyna, jak się robi ściągać, jak się spuszcza też. Niektóre filmiki pomocnicze również zaznaczam, które są, ale pomyślałam sobie, że jeżeli ktoś zaczyna i takiego czegoś się nie nauczył, to widocznie trzeba będzie pokazać i trzeba będzie po prostu tej osobie pomóc. Ja chętnie pokażę, naprawdę, jeżeli Państwo mi napiszecie, że coś nie tak, chętnie pokażę, mam cierpliwość, mam dzieci, wnuki, nie mam problemu z tym, że Państwu pokazać. Ja mam kanał z gotowaniem, również proszono mnie, żeby pokazać, jak się smaży cebulę. Mnie się wydawało na początku, że to ktoś może żartuje sobie, ale mam tak dużo teraz już wejść. Mam kanał 5 miesięcy i pomyślałam sobie, że rzeczywiście, jeżeli ktoś tego nie smażył, bo mama, babcia, ktoś tam smażył, nie pokazał Państwu, a więc chętnie Państwu pokażę. Tu jest golfik, ten co robiłam. Pokażę na golfiku, ponieważ on jest jeszcze nie szyty, tak by musiała wszystko jeszcze raz robić. A więc tu jest prawa strona i żeby golfik zszyć i wywinąć dobrze, musimy jego od góry zacząć zszywać po prawej stronie do połowy, a później tą końcówkę po lewej stronie, ponieważ on będzie tutaj wywinięty, wtedy by był szew po tej stronie. A więc to jest w sumie teraz może nieważne, ja chcę tylko pokazać, jak zszywać rzeczy wełniane. W sumie podobnie jak każdą jedną rzecz, ale zaczynamy tu. Bierzemy przede wszystkim grubą nitkę, albo w tym samym kolorze, albo z tej samej, co robiliśmy. Wtedy nie będzie tak widać, na przykład jak będzie coś Wam się nie uda zszyć, czy za szeroko, to nie będzie wtedy nic widać. I tu wbiłam już nitkę, przeprowadziłam. Proszę zobaczyć, ona może przejść, bo jest robótka taka luźna. A więc jeszcze raz. Tak wbijamy. I tutaj jest ten brzeg. Można jego od razu wszyć, zawinąć I zszyć go tu z początku. I on przytrzyma jakby tą nitkę. Proszę zobaczyć. Można jeszcze raz. Tu można wbić też w to oczko, żeby nie sterczało. I z tym oczkiem jeszcze raz wbijamy. To po to, żeby był ładniejszy brzeg. I tu możemy tak na okrągło, czy jak to się nazywa, nie wiem dokładnie, na okrążkę. Co? Tak? Na okrążkę. Mamy już tu i jeszcze może, a nawet już może nie. I tu możemy już obciąć teraz. Jakbyśmy od razu tutaj obcięli tą robótkę, to by nam mogło się podczas prania wyszczępić. I wtedy by oczka poszły. Tu już obcinamy. A więc tu było 2-3 razy na okrągło. Mam nadzieję, że widać. Teraz możemy wrócić się z powrotem. Zaczynamy szyć ściegiem. Tu wbijamy. To jest ścieg maszynowy, można powiedzieć, którym szyjemy tak, że zawsze nitkę do tyłu bierzemy i wbijamy i zszywamy. I lekko ściągamy. I znowu do tyłu i do przodu. Tak co pół centymetra, nie szerzej, bo będą dziury wtedy się tworzyły w czasie szycia. Składamy razem i znowu do tyłu z pół centymetra, jakby za nitkę i przed nitkę. I ściągamy. I tutaj zawsze trzeba tak naciągać, żeby równe były te końce, bo po tej stronie się przeważnie co się szyje, to się ściąga i na koniec moglibyście tak mieć, żeby wam zabrakło troszeczkę tego. I tak, idziemy dalej. Wbijamy i ściągamy. Wbijamy, ściągamy. Najlepiej jeszcze wbić to samo miejsce i ściągamy. I znowu jakby w to samo miejsce, wtedy będzie szew bardzo równy, nie będzie żadnych dziur. Nie podrabiamy. Szyjemy od góry troszeczkę więcej jak pół. Można powiedzieć 60% golfu szyjemy po prawej stronie, ponieważ będzie się to wywijało. Proszę zobaczyć, to jest ta prawa strona, to jest ta lewa strona. Zszywamy, ponieważ jak będę miała ten golf ubrany, będę go wywijać, szwu nie będzie widać. Widzicie Państwo? Tak to obracam to na lewą stronę I znowu zbieram te końcówki razem. I teraz ten szew idzie po tej stronie, czyli szyję dalej, ale już po tej drugiej stronie. Znowu proszę zobaczyć. Do tyłu, do przodu. I tak musicie szyć. Wszystko możecie szyć ręcznie. To jest ten prosty ścieg. Ja dużo rzeczy sama się po prostu nauczyłam i chcę teraz Państwu przekazać to, co się nauczyłam w moim życiu. Mam już prawie 60 lat i myślę, że niektórym może się przydać. Chętnie pokażę. Proszę zobaczyć. Prawie już przechodzimy do końca. Na końcu również robimy jakby tak na okrągło, na okrążkę, tak? Zawijamy i do środka w tą stronę idziemy jakby na okrążkę. Leciutko zszywamy parę razy, żeby tę końcówkę ładnie zaszyć, żeby nam się ta końcówka nie spruła i obcinamy. I nie mamy nic, żadnej nitki, żeby wisiała. I proszę zobaczyć ten golf. Ściągnę okulary. Nie wiem, czy będzie widać. Proszę zobaczyć. Przechodzi ładnie przez głowę. I tutaj się ładnie wywija. I tutaj macie ten golf. Akurat mam na lewą stronę ubraną. Jeszcze raz. Ale to już pokażę tutaj na stole. Wywijamy ten golfik i proszę zobaczyć, jak on wygląda. Te szaliczki, golfiki macie również na moim kanale. Pokazałam Państwu parę, jak się robi. Bardzo przydatne, ponieważ to tutaj leży Wam z przodu. Jak włożycie do kurtki czy do płaszcza, to Wam tutaj będzie grzało. Tutaj to oskrzela są tu. One najszybciej się przeziębiają i tutaj będziecie mieli zawsze ciepło. A więc mam nadzieję, że tym filmikiem mogłam pokazać, jak się szyje. Jeżeli będą jakieś jeszcze pytania, to proszę napisać, nie po złości, bo ja to chętnie naprawdę pokażę. I nikomu tu nie robię nic na złość. Nieraz tak jest, na przykład dziś jest bardzo pochmurnie, a więc Bardzo źle jest fotografować, czy bardzo źle jest w ogóle nagrywać. Światła nie mam nad stołem, ale chcę koniecznie pokazać, a więc będziemy szukać wszystkie sposoby, żeby można było Państwu dobrze to pokazać. I bardzo proszę o łapkę w górę, wtedy będę miała motywację Państwu jeszcze pokazać coś fajnego. A więc dziękuję bardzo za uwagę i możliwe, że do następnego filmiku. Do widzenia.